Żeby tutaj osiągać sukces w ogóle w biznesie sieciowym, no to sami wiecie, że trzeba mieć taką, jak to mówimy ogólnie mówiąc, postawę biznesową, tak? Czyli co to oznacza? No to oznacza, że jeśli wiemy, co mamy w ręku, jeśli mamy na przykład, ja zawsze mówię o tym, mielibyśmy lekarstwo na raka, to czy by, my byśmy byli, nie wiem, byśmy się krępowali przedstawić to osobie, która na przykład jest chora? No nie, nie, no byśmy się nie bali, tak? Jakbyśmy coś innowacyjnego wymyślili, to czy byśmy się bali pokazać to innym ludziom? No nie balibyśmy się tego pokazać, tak? Problem polega na tym, że z mojego doświadczenia wynika, że masa ludzi niestety tutaj ponosi porażkę, bo nie ma właśnie tej pewności w stosunku do biznesu. I oni to traktują, a to może tak coś troszeczkę przy okazji zrobię, to tak po kryjomu, to tak trochę, wiecie, temu nie powiem, tamtemu nie powiem, a co ludzie o mnie powiedzą, a co sobie pomyślą i tak dalej. Mój mentor zawsze mówił, i tak nie wiesz, co już dzisiaj o tobie myślą, bo jakbyś wiedział, to byś się przewrócił sam, nie? To, to, to jest jakby podstawa. No i też pamiętajcie to, że no, ludzie nie płacą, płacą nam naszych rachunków, ludzie nie przeżyją za nas życia i e, tak naprawdę ich opinia dla nas no, nie ma żadnego znaczenia. A my czasami wyciągamy tą opinię na piedestał i od tego warunkujemy tak naprawdę, co będziemy robić i czy będziemy robić. Także na tym się skupimy, czyli zaczniemy od pewności w stosunku do biznesu, czyli dlaczego ten biznes. Później pójdziemy, o, porozmawiamy o pewności w stosunku do siebie, no bo sami wiecie, że jeśli nie jesteśmy pewni siebie, no to jesteśmy jak taka chorągiewka na wietrze, tak? Że ten nam powie coś, a no przecież ten ma ta, on jest tutaj inżynierem, no to przecież on na pewno wie, on mi dobrze powie. Jak on mi mówi, że to jest zły biznes, no to ja rzeczywiście powinnam się, powinienem się zastanowić, tak? No okej, tylko że on jest dobry w swojej branży, w swojej dziedzinie, on jest inżynierem ze swojej branży. Ale tutaj nie ma niestety zielonego pojęcia. Mało tego, w większości przedsiębiorcy, którzy prowadzą swoje własne, tradycyjne firmy, klasyczne, czasami robią milionowe obroty i urastają w naszych głowach do rangi naprawdę, wiecie, mądrych powiedzmy, e, e, takich no, kompetentnych, tylko że oni są mądrzy, kompetentni w swojej stricte dziedzinie, a nasza to jest zupełnie co innego. To jest nowa, nowy zawód, nowa branża, czyli my nie możemy się radzić mechanika samochodowego, my nie możemy się e, e, radzić, nie wiem, jakiegoś magnata przemysłowego, bo to są zupełnie inne biznesy. Tak? On tutaj wchodzi, czasami ci ludzie wchodzą i oni chcą te same umiejętności przerzucić tutaj. Bardzo szybko ponoszą porażkę, no i się zastanawiają, albo może niektórzy nawet się nie zastanawiają, a do dupy ten biznes, tak? Mój tam idzie, a ten niekoniecznie. No tak, bo ten trzeba mieć inne zupełnie kompetencje. Jak jesteś prawnikiem, jak jesteś lekarzem, masz inne kompetencje, możesz dobrze zarabiać, tak? Ale jak tutaj wchodzisz, musisz się nauczyć działać z ludźmi. Jest to zupełnie inna dziedzina. Ja też jak zaczynałem ten biznes, pracowałem z ludźmi w korporacji, bo pracowałem w McDonaldzie przez trzy lata, pokonałem wszystkie tam szczebelki od pracownika aż do zastępcy kierownika.
I miałem czasami na zmianie sześćdziesiąt osób pod sobą, tak? I dla mnie to było proste, bo tam występował taki tak zwany stosunek podległości, tak? Czyli co ja powiedziałem, to ta osoba musiała zrobić, bo jak nie, to wywalałem ją z roboty. No i to było fajne, tak? Dla mnie wtedy, nie? I e, dla mnie było jasne, że jak ja sobie tam radzę, e, byłem najmłodszym menadżerem w kraju, miałem dziewiętnaście lat, byłem, zostałem menadżerem, dostałem takie pismo, e, można powiedzieć dziękczynne z podziękowaniami dla, od naj, e, tutaj najwyżej postawionego dyrektora na, na Polskę McDonald's, że gratuluję mi, że w tym wieku i tak dalej. No i ja myślałem, że jak to przełożę, te moje umiejętności na biznes sieciowy, będę kazał tej i tej osobie zrobić to, to one też to zrobią i będzie działało. No jak wiecie, niestety tak to nie działa. Dlaczego? Bo my nie działamy w biznesie podległości, tak? My działamy na zasadzie zaufania, na zasadzie autorytetu, na zasadzie tak zwanego leadershipu, czyli osoba może za tobą podążać, ale ty nie jesteś w stanie w żaden sposób zmusić jej do tego, żeby ona za tobą szła i wykonywała te polecenia, czy tam te, ten system, który ty chcesz wdrożyć, nie? I to jest właśnie ten, ta, taka cienka granica, gdzie menadżerowie czy tam dyrektorzy jakich korp- czasami korporacji wchodzą tutaj do biznesu, bo czasami wiecie, no dyrektor, jest, to, dyrektor to jest osoba zatrudnialna, a jak jest zatrudnialna, to też jest zwalnialna, <laughs> tak? Czyli można ją po prostu zwolnić, nie? No i czasami, jak to było w takim słynnym filmie gdzieś tam z P R L-u, mój, mój mąż jest z zawodu dyrektorem, nie? No i on był z zawodu dyrektorem, tylko że niestety komuś się nie spodobał, go wyrzucili i on czasami chce przyjść tutaj do nas do biznesu, zrobić tymi samymi kompetencjami, które tam miał. A niestety to tak nie działa. Także u nas w biznesie trzeba wejść w te w buty ucznia, ale to nie znaczy, że mamy być służalczy. Czyli że nawet jeśli zaczynamy, czyli powiedzmy, wchodzisz dzisiaj, masz swoje nawet, nie wiem, trzy pięć osób, jesteś koroną, to ty nie możesz mieć takiego stosunku służalczego, podległego do osoby, gdzie ty idziesz na przykład do jakiegoś prezesa czy dyrektora firmy i mówisz z nim o biznesie. Nie możesz, bo ty jesteś specjalistą w tym biznesie, bo ty masz pięć osób, a on jeszcze nie ma. Tak? To nieważne, że on robi milionowe obroty swoją firmę, ale w tym konkretnym biznesie, w tej konkretnej dziedzinie on jest zupełnie początkujący. I w momencie, kiedy on nie będzie miał tej pokory, a w większości przypadków no nie mają niestety, jak są dyrektorami z zawodu, bo jak jest właścicielem firmy, to ma pokorę, ale jak jest dyrektorem, niestety nie. I my musimy wtedy tą cienką granicę taką poczuć, że warto jest iść dalej z tą osobą, albo warto odpuścić. Nie? Bo czasami jest tak, że nie warto. Jak ktoś ma ego wyższe, nie? To tak jak Albert Einstein kiedyś mówił, że im wyższa wiedza, tym mniejsze ego. Im mniejsza wiedza, tym wyższe ego. Nie? Czyli przysłowiowa suma z butów, to on tam, co to nie on, ma teczkę pracy i pije tylko czystą, nie? Wiecie, także no, jest półtora gościa. Także tutaj chodzi o to, żeby mieć pewność w stosunku do siebie w taki sposób, że obojętnie, czy ja dzisiaj mało zarabiam, Obojętnie, czy ja dopiero zaczynam, to mam tą pewność łączoną z pewnością w stosunku do biznesu, że z podniesioną po prostu głową, z podniesioną przyłbicą jestem w stanie wyjść właściwie do każdego i po prostu rozmawiać o możliwościach dwudziestego pierwszego wieku. I to będziemy dzisiaj sobie omawiać. Nie? Trzecie to jest zaufanie, bo to, co Magda zresztą wielokrotnie mówi, że jakbym zaufała szybciej, oczywiście ona to zrobiła bardzo szybko, tak? Umówmy się, niektórzy to się mordują z tym przez parę lat, nie? Że widzą możliwości biznesowe, ale mówią, a to ja zrobię po swojemu, to jest takie proste, co ten Oniszczuk mi tam pierdoli, za przeproszeniem, ja zrobię po swojemu, nie? No i problem polega na tym, że się mordują przez trzy pięć lat, później są tacy zmordowani, niektórzy, e, którzy mają na tyle odwagi, powiedzmy gdzieś tam cywilnej, to przychodzą, mówią, o dobra Marcin, to ja w końcu zrobię tak jak ty, bo jestem zmordowany. A niektórych już nie widzimy i gdzieś tam są na taśmach, a pracują za granicą i tak dalej. Nie? No bo są tacy, nie? Tych nawet, których widzieliście tutaj na filmach, no to dzisiaj gdzieś tam w Rajchu, jak to mówią, pracują. No taka prawda, nie? Bo wiedzieli swoje. Dlaczego też tak było? Bo w pewnym momencie nie zaufali, czyli jakby ja czy wasi liderzy czasami widzimy dalej to, co się wydarzy, dalej. I ty czasami tego nie widzisz. To jest tak, jakbyśmy szyli na przykład ten dywan, nie? I my uczymy od samego początku, skrawek po skrawku. Ten twój lider widzi ten cały dywan, jak to ma wyglądać, a ty tego nie widzisz. I w momencie, kiedy ty nie zaufasz, że on widzi więcej niż ty, no to niestety będzie problem, nie? Bo będziesz miał czasami tak, a to weź udowodnij mi, nie? A to weź mi zrób, a to weź to, a, to, a pokaż mi swoje efekty. I w, I, i w takim momencie, jeśli nie zaufamy, no to jest wiele książek, ja też będę pokazywał dzisiaj kilka książek właśnie, szybkość zaufania. Jest udowodnione, że w korporacjach, gdzie jest zaufanie, wszystkie procesy się szybciej odbywają, a tam, gdzie nie ma zaufania, pochłania to masę czasu, masę pieniędzy, no i finalnie po prostu czasami klop z tego wychodzi, nie? Będzie pokazane, będę mówił Wam, jak Warren Buffett przejął Walmart, taką dużą korporację, w ciągu półtorej godziny. Normalnie na półtorej, półtorej godziny spotkanie trwało i przejął dziewięćdziesiąt trzy miliardy chyba dolarów warte cała, cała kompania, cała firma, nie? A normalnie są to miesięczne rozmowy, roczne rozmowy, prawnicy się spotykają, umowy, cuda. Dlaczego tak się wydarzyło? No bo on ma powszechne zaufanie. Warren Buffett ma powszechne jakby zaufanie, tak? I nikt tam nie, jakby wątpliwości nie miał co do tego kontraktu. Dlatego będziemy mówili o tym zaufaniu, bo to, to zaufanie jest tutaj kluczowe. I w momencie, kiedy osoba do nas wchodzi, my musimy też widzieć, czy ta osoba no w jakiś sposób tam ufa. Ten e, marketing atrakcyjny, o którym ja zawsze mówię i uczę tego w, w swojej Akademii Proste Niełatwe, polega to na tym, żeby osoby widząc was, widząc wasz content, widząc to, co wy wrzucacie, to jaką osobą jesteście, jakimi wartościami się kierujecie, to żeby ona w pewnym momencie po prostu przyszła i powiedziała, dobra, ja chcę z tobą, ale w czym?
Nie wiem w czym, ale z tobą, nie? Po prostu, na tym to polega. Bo w momencie, kiedy nie jest tak, to ty musisz tłumaczyć, a to najlepszy produkt, najlepsza firma, najlepszy to, a to bzdura jest, tak? Bo nie ma najlepszych firm i najlepszych tam planów marketingowych i tak dalej. On jest najlepszy dla ciebie. Jeśli ty dzisiaj startujesz z tym, to on jest najlepszy dla ciebie. A czy dla innej osoby to będzie, to nie wiadomo. Nie? Bo dla innej osoby może być to, że on perfumy będzie chodził i normalnie po domach będzie sprzedawał. Tak, znam takie osoby. Ostatnio byłem u mojej babci i normalnie chodzą dzisiaj jeszcze, dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku, chodzą ludzie i normalnie namawiają, żeby wspierać na przykład fundację, powiedzmy jakąś tam, co to było? Nie, że niezależnych lekarzy, jakiś tam lekarzy w Afryce, coś tam, nie? I oni, ja wiem o tym, że oni mają pieniądze z tego, e, prowizję z tego, na ile powiedzmy dane osoby się zgodzą, powiedzmy, wspierać tą, e, tą organizację. Nie? No teraz wyobraźcie sobie, w dwudziestym pierwszym wieku, co on musi mieć, jakie przekonanie do tego, co on robi, żeby chodzić od domu do domu normalnie i rozmawiać z ludźmi o, o wsparciu fundacji. To jest fenomen. Nie? Dlatego i teraz znowu, ja kiedyś pamiętam, bo do mnie też e, przyszła taka osoba <coughs> i ja mówię, chcecie się tak cały czas chodzić, tak dalej, może zna, chcesz inny sposób na zarabianie. No ale co tu by trzeba robić? Ja mówię, no trochę w internecie, trochę porozmawiać z innymi o biznesie. A nie, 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 to nie, to ja się, ja się boję. Rozumiecie? Człowiek chodzi do, e, po domach, od domu do domu, dzwoni do, do, do po prostu obcych ludzi, a w momencie, kiedy pokazujesz mu, że może inaczej, no to nie, to on się boi. I dla, dlaczego ja o tym mówię? Dlatego ja o tym mówię, że nie dla wszystkich jest to, co my mamy. I, I nie będzie takiego biznesu, nie będzie takiej profesji, nie będzie takiego zawodu, gdzie coś będzie dla wszystkich, bo niektórzy mówią, a to jest takie proste, to wszyscy powinni to robić. Tam, a dlaczego wszyscy tego nie robią? No to tak samo jak wszyscy nie będą lekarzami, prawnikami, inżynierami, no nie będą. No, czy mogliby być? Tak. Ja zawsze się śmieję, czy wiecie, że na świecie nie wszyscy ludzie jedzą pokarm normalnie? Naprawdę. Są ludzie normalnie na świecie, którzy nie jedzą. W sensie karmią się na przykład słońcem i to jest udowodnione. Przez ileś tam lat po prostu nie jedzą w ogóle. Nie? I żyją. Nie? No to teraz zobaczcie, jeśli wszyscy nie jedzą, <laughs> a to jest takie powszechne, tak? No to jak wszyscy mają na przykład działać z nami w pakietach medycznych czy gdziekolwiek indziej? No nie będzie takiej profesji. Dlatego nie wpadajmy w tą pułapkę pod tytułem, że jak to by było takie proste, to każdy by to robił. No nie. Bo to może być tak banalnie, banalne, tak proste, ale wystarczy, że nie zadzieje się to zaufanie między ludźmi i pozamiatane, nie? Także o tym będziemy tutaj mówili. I decyzja o, o podjęciu działania. Bo to, co ja zawsze wam mówię i będę powtarzał wielokrotnie, że wejście do biznesu, tak, a decyzja o zrobieniu tego biznesu są dwie różne sprawy, nie? Czyli mamy na przykład, mamy tutaj punkt A, gdzie podpisujemy kontrakt, wchodzimy do biznesu, jakkolwiek to nazwać, no rejestrujemy się w biznesie, nie? Ale też jest punkt B, tak, w którym podejmujemy decyzję, że go zrobimy. Decyzję. Nie? I niektórzy powiedzą, no Marcin, no jak, no przecież tu wchodziłem, to, to podejmowałem decyzję, tak? Mhm.
To jak to jest, że dzisiaj pięćdziesiąt procent małżeństw się rozstaje i są rozwody? No przecież co? Tu podpisali kontrakt, tak? No to niby tu podjęli decyzję. No to dlaczego tutaj się rozwodzą? No to czyli nie podjęli decyzji, że będą na, na sto procent i na wszystkie możliwe okoliczności. Zgadza się? Nie? To tak samo w naszym biznesie. Tak? Ktoś wchodzi, się rejestruje i on myśli, że to jest jego decyzja, tylko że on w międzyczasie tu słyszy, że trzeba wyjść poza własną strefę komfortu, trzeba rozmawiać z innymi ludźmi, trzeba zrobić grupę na Facebooku, trzeba na przykład pisać posty, trzeba zrobić live'a, tak? To on już tej decyzji tu nie chce podjąć. On by chciał wyniki, które na przykład tu za tym idą, czyli C to będą wyniki, on by chciał te wyniki, które na przykład ma Magda czy inni menadżerowie, ale on nie chce podjąć tej decyzji, żeby zrobić wszystko to, co trzeba zrobić, żeby te wyniki mieć. I teraz ja znam ludzi, którzy się mordują, czyli że między tym a tym punktem jest dwadzieścia lat i są takie historie. Najstarszy biznes świata, gdzie Justynka wie, bo tam też działa. Jest tutaj taki Patryk, Patryk się nazywa, zapomniałem jak ma na nazwisko, nieważne, gdzie on dwadzieścia lat się mordował między tym a tym i po dwudziestu latach powiedział, dobra, ja już w końcu zaczynam robić tak, jak trzeba zrobić. No i został najwyższą rangą w firmie po dwudziestu latach. Bo to nie chodziło o to, że dwadzieścia lat on działał, tylko po dwudziestu latach podjął decyzję, że jestem tak zmordowany, nie robię po swojemu, robię tak, jak trzeba zrobić. Nie? Dlatego naszym zadaniem, to co my dzisiaj tutaj sobie powiemy w ogóle naszego spotkania i tych dziewięćdziesiąt dni zmiany życia, jest to, żeby punkt A i punkt B, tak, był w tym samym miejscu, najbliżej siebie. Żeby to było, nie wiem, no rejestrujesz się dzisiaj, jutro podejmujesz decyzję, za tydzień albo na kolejnym chociaż evencie zmiany życia podejmujesz decyzję, tak, zrobię wszystko to, co jest konieczne, żeby po prostu mieć sukcesy w tym biznesie. Nie chodzi mi tylko o siedem play, tylko generalnie o biznesie w now-, nowym zawodzie, jakim jest marketing sieciowy, bo to jest nowy zawód, moi drodzy, tak? To jest diametralnie ró-, różna sprawa. Ja po prostu na początku to szewskiej pasji dostawałem, jak ja mówię, tłumaczę ludziom, tak jak menadżer w McDonaldzie. Takie są procedury, tak trzeba robić, a on robi zupełnie inaczej. Mówi to jakby to było takie proste, patrz, czego chleb masz. Nie? To tak nie działa, nie? Ja mówię, kurde, o co tu chodzi? No mówię mu procedura, ja tak zrobiłem, działa. Setki innych ludzi tak zrobiło, działa. A on mi mówi co innego, no to jak? Nie? I nie mogłem w to uwierzyć, no ale tak jest. I dzisiaj też to obserwujecie u siebie, że rozmawiacie z ludźmi, mówicie, bądź tu z nami na evencie, chociaż na jeden dzień. Mówię, nie, nie, za trzy miesiące przyjadę. Tylko problem polega na tym, że ten pociąg już mu ucieka. Wyobraźcie sobie, macie na jutro pociąg o szesnastej. A nie, to ja przyjadę o siedemnastej. <laughs> No to on już pojedzie, nie? No. Tak samo tutaj. Między A i B chodzi o to, żeby to po prostu przybliżyć, ta, czyli decyzja o podjęciu działania, czyli te cztery kroki dzisiaj będziemy, można powiedzieć, poruszać. Czyli zaczniemy